Panie i panowie, Zaksa Kędzierzyn Koźle, witamy serdecznie. Numer 1 Dominik Lipczak. Numer 2 Michał Lasek. Dziesiąty. 15 punkt. Skutecznie.
Pierwszy set naprawdę graliśmy dobrze, a później nie wiem, no Olsztyn też zaczął lepiej grać. Dobrze przyjmowali nasze zagrywki, wszystko podbijali w polu, to co my staraliśmy się atakować, kończyć, oni podbijali to do góry, jakoś kończyli kontrataki. No i zasłużenie te dwa sety wygrali. No czwartego znowu spróbowaliśmy nawiązać walkę, udało się, a szkoda w tiebreaku do 13 przegrać jest naprawdę szkoda. No myślę, że mogło się podobać widowisko, aczkolwiek to mówię, najważniejszy jest mecz, że Olsztyn wygrał, my przegraliśmy, no trudno, będziemy starali się grać dalej w lidze. Wejść do tej czwórki i w czwórce coś spróbować jeszcze nagrać.
Wszyscy mówią, że Skra wygra ten Puchar Polski. Zobaczymy, jeżeli Skra wygra ten Puchar Polski jutro z Olsztynem i wygra ligę, to drugie miejsce jest otwarte i wystarczy zająć drugie miejsce w lidze, w tej Lidze Mistrzów można zagrać. Aczkolwiek mówię, to jest jeszcze długa droga, tak samo jeszcze nikt tutaj Olsztyn, podejrzewam, nie podda się jutro Skrze, bo to jest wielka Skra, nic takiego, na pewno będą walczyć, będą chcieli wygrać. Im też zależy na tej Lidze Mistrzów, chcą się pokazać jak najlepiej i myślę, że na pewno nie będzie łatwy to mecz jutro dla Skry. A jak będzie w play-offach, czy może wywalczymy to drugie miejsce, chcielibyśmy bardzo grać w tej Lidze Mistrzów. Zobaczymy jak będzie, no jeszcze półtora miesiąca grania i będzie można powiedzieć więcej coś.
Skutecznie Olsztynari.
Po pierwszym secie wydawało się, że to będzie mecz, można powiedzieć, że przegrany dla nas, bo każdy z nas był przede wszystkim zły i wydawało się, że tak łatwo przegrany set stało to, że trudno nam będzie nawiązać wyrównaną walkę. Aczkolwiek drugi set był setem walki i ten set, można powiedzieć, że w jakimś tam stopniu ustawił to spotkanie, bo wiadomo, gdyby było 2-0, już było nam bardzo ciężko, a tak my po dosyć ciężkiej walce udało nam się wyrównać na 1-1 i już się grało dużo lepiej.
No, tiebreak to już wiadomo, to trochę loterii, w sumie <laughs> szala się dopiero przelała na naszą korzyść dopiero w samej końcówce, z czego jesteśmy oczywiście bardzo, bardzo zadowoleni. I jutro znowu przystępujemy do walki o puchar.
Zieniewski. 14 do 13. Panie i panowie, pierwsza piłka meczowa, wcześniej czas o przerwę.
Zacznę tak, że oprócz trzeciego seta, do którego mógłbym mieć jakieś zastrzeżenia, to ja nie mam za co przepraszać kibiców. Jak to powiedział kapitan drużyny. Za co mamy przepraszać kibiców? Za dobrą pracę, którą wykonaliśmy? Nie wiem. Trochę się nie zgadzam z Robertem. Ja jestem dumny ze swoich chłopaków, bo wyszli i walczyli do ostatniej piłki. Oczywiście ostatnie dwa błędy były, ale była walka do samego końca. I do 13-13 było wszystko otwarte. Olsztyn okazał się lepszy, wygrali. Gratulacje dla nich. Nic innego więcej nie mogę powiedzieć. Powtórzę, ja jestem dumny z moich chłopaków.
Ja tak się dołączę trochę do tego, co powiedział Krzysiek, bo mecz był meczem walki zarówno z jednej, jak i z drugiej strony i obydwa zespoły bardzo mocno chciały wytargać zwycięstwo, zagrać w finale, co jedna, dwie piłki w końcówkach zaważyły o rezultacie, także tutaj my nie zdeklasowaliśmy przeciwnika, tylko jak Państwo widzieliście, do samego końca sprawa była otwarta, bo jeszcze przy 10 to nasi przeciwnicy byli z przodu. I także tutaj do ostatniego momentu nie sądzę, żeby ktoś na sali był przekonany co do zwycięstwa jednej z drużyn. A już idąc w kierunku swojej drużyny, ogromne gratulacje dla chłopaków, ponieważ no, co tu dużo mówić, jak spojrzałem, że to biegniemy do piątego seta, to byłem przerażony, ponieważ no, nie do końca zawodnicy byli na to przygotowani, niektórzy przynajmniej. Już w końcówce Oli musiał zejść z boiska, ma swoje zaległości treningowe i w zasadzie no, Trzeba go już dzisiaj troszkę zacząć chronić. Duże brawa, bo jeszcze raz podkreślam, nastawialiśmy się na to przed tym spotkaniem, że będzie to trudny mecz, mecz walki i chcieliśmy to spotkanie wygrać. Nie chcieliśmy kolejnego meczu pięknie przegrać. I dzisiaj brawa dla chłopaków, bo walczyli od początku do końca z przeciwnikiem, który zawsze stawia bardzo trudne warunki i nie tylko w tym meczu, ale myślę, że pozostali finaliści tego pucharu bardzo mocno o tym przekonali się w lidze. To mnie bardzo cieszy.